Siema, siema, z tej strony Elvisoo, witam was, ziomeczki, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i moi drodzy, czas najwyższy na jakiś tutaj właśnie rozmowy, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale Macioch wbił się właśnie do miasta i przejął właściwie cały lodowiec, nie mam pojęcia, o co chodzi, ale w tym odcinku polecimy sobie do niego, zaatakujemy go, bo to jest po prostu jakiś hit, żeby on się wbijał do miasta bez mojej zgody, bez zgody prezydenta i przyjmował własny po prostu jakiś budynek, więc ziomeczki, polecimy sobie teraz do niego i zobaczymy, o co mu chodzi, bo to jest serio jakiś po prostu kabaret, żeby on wbijał do miasta bez zgody, atakował mnie, bił mnie i budował jakieś tutaj w ogóle mury, więc ziomeczki, polecimy sobie do niego, ale teraz tak, niech w tym momencie każda osoba strzeli suba, a jak już go strzeli, to niech napisze w komentarzu dałem suba, a ja przyznam oczywiście serduszko, więc bardzo polecam ziomeczki, tylko wiecie, subujcie kanał, bo to będę oczywiście sprawdzał, więc teraz tak, polecimy sobie do niego, bo to jest serio jakaś kpina, tylko w ogóle spójrzcie, on postawił przed lodowcem jakiś mur z obsa, nie mam pojęcia dlaczego, nie mam pojęcia po co, ale no spoko, polecimy sobie teraz i z nim po prostu sobie pogadamy, albo wiecie co, od razu atakujemy, nie oszczędzamy się. Kangur, gdzieś w ogóle, halo, kangur, ej, gdzie on w ogóle jest, czekajcie, bo on tu chyba gdzieś powinien być, co? Nie ma tutaj nigdzie? Macioch! Macioch, prowadzę w wizach pokojowych, Macioch! Ej, to, czekajcie, Maciek, on jest chyba w tym miejscu, widzicie? Tam jest, okej.
Co jest? Co ty tu robisz?
Dobra!
O, co ty odwalasz?
Stój! Ręce do góry, odłóż zbroję, odłóż zbroję, odłóż zbroję, mówię!
Co ty odwalasz? Ej, pogięło cię, przed chwilą krzyknąłeś, że przychodzisz w celach pokojowych i mnie atakujesz.
Dobra.
Jesteś kłamcą i to największym.
Wiem, ale człowieku, podejdź w tym momencie, zniszcz ten mur i opuść miasto.
Nie.
W tym momencie nie masz w ogóle prawa tutaj przebywać.
Nie.
Chcesz wojny, to będzie wojnę.
Nie, stary, dobra. Nie, mordo.
Co mnie bijesz, co mnie bijesz, co mnie bijesz, no nie bij mnie.
No bo jesteś na moim terenie, to mogę cię bić.
To jest kawałek mojego miasta, więc nie masz w ogóle tak prawa mówić, ci powiem, naprawdę.
Stary, to miasto nigdy nie było twoje.
To miasto jest moje, jestem tutaj właśnie prezydentem i mam do niego prawo, ty nie masz.
Ale kto cię mianował?
Ja sam oraz pan Kolanko, więc to jest tylko moje miasto, a nie twoje.
A może niech widzowie zadecydują, czyje jest to miasto bardziej.
Może kiedy indziej, ale powiem ci tak.
O, widzisz, ty powiesz wszystko, byle tylko sobie wmówić, że ty jesteś tutaj prezydentem. Powiem ci tak, nawet jakiś wieprz, który, nie wiem, tam se biega po polance, ma większe prawo do tego miasta.
Stary, byłeś prezydentem, byłeś paskudnym prezydentem, po prostu non stop miałeś prawo, więc teraz się po prostu jest czas na zmiany i czas najwyższy, aby w końcu osoba kompetentna objęła urząd prezydenta, tyle ci powiem, kompetentna osoba.
Powiem ci tak, czas na zmiany, dlatego właśnie będzie się tracił, bo ja będę je przejmował, ale póki co robię tutaj swoją twierdzę.
Dobra, ale w ogóle jakim ty człowieku nie, powiem ci tak, atakuję cię i cię w tym odcinku po prostu stary rozwalę, po prostu jest po tobie, tyle ci powiem. No dawaj, dawaj, bijemy się, dajesz, bijemy się, no, śmiało, śmiało.
Dobra, Elvisoo, to poczekaj, poczekaj. To poczekaj, to daj mi może, stary, jeszcze wziąć potkę na siłę i się wtedy zesrasz.
No nie, bez takich, o czym ty w ogóle mówisz, to jest po prostu nieuczciwy.
Zesrasz się, stary.
Ja tutaj właśnie wbijam, żeby cię stąd wypędzić, a ty sobie bierzesz potki i tyle.
A co jest nieuczciwe w tym, stary?
Zająłeś lodowiec! Bezprawnie oraz dźwig. Zająłeś się bezprawnie.
Ale ty tak samo bezprawnie zająłeś całe miasto, także ja tutaj chyba wychodzę mniej źle.
Mnie źle, człowieku, czy ty w ogóle nie mówisz?
Tak, mniej źle.
O czym ty w ogóle nie mówisz? Powiem ci tak, w tym momencie cię zniszczę, a więc ziomeczki, subujcie nam, to jest oczywiście bardzo ważne, odcinki codziennie oraz oczywiście live codziennie, bardzo polecam oczywiście. A więc teraz tak, poddajesz się, albo cię zaatakuję i tyle.
O, Elvisoo, tylko nie rób tego, nie, nie.
Bo z tego co widzę, to jest naprawdę Powiem ci tak, nie sądziłem, że tak w ogóle będzie, ale czas chyba na wojnę z Maciochem.
Elvisoo, powiem ci tak, ty to jesteś taki, co najwięcej szczeka, a jak przyjdzie co do czego, to pierwszy w mordę dostaniesz, elo.
Czas na wojnę. Tak? Tak?
Tak, tak.
Zobaczymy zaraz oczywiście, zobaczymy. Powiem ci tak, zginiesz na marne i po prostu będzie z tobą źle. Wojnę przegrasz i to taka właśnie wojna będzie, bo z tego co widzę chyba taka właśnie wojna będzie, bo tylko spójrz na swoje zachowanie, stary, serio.
Elviso, Elvisoo, powiem ci tak, wojna będzie, jeżeli się nie poddasz.
Ale wbijesz tu bezprawnie do miasta, budujesz mury z obsa bez mojej zgody.
Ale ty... Jak... <laughs>
Jestem prezydentem, nie masz tego w ogóle prawa.
Elvisoo, a ty jakie masz prawo do tego miasta?
Naprawdę.
Właśnie, o właśnie, mój lodowiec to wypadł.
Nie. Ej, no co mnie...
Znaczy lodowiec Abry i bo...
Ja, ziomeczki, zginąłem. Ziomeczki, nie. On mnie właśnie zabił, nie! Biorę moje itemy i to jest po prostu czas, aby go teraz zniszczyć, bo to jest po prostu jakiś żart, naprawdę, to jest po prostu koniec, żeby on się wbijał do miasta, w którym jestem prezydentem, bez wizy, bez żadnego w ogóle dokumentu i przyjmował sobie lodowiec, ziomeczki. Lecimy sobie tam, myślałem, że dzisiaj będzie taka pokojowa misja, ale z tego co widzę, będzie walka. Będzie walka, więc zobaczymy, co tego będzie, więc ziomeczki, po raz kolejny, nie wiem czy wiecie, ale mam też oczywiście swój drugi kanał, na którym jak widzimy, z taką ładną pokazuję twarz, więc bardzo polecam, macie go oczywiście ziomeczki w opisie, polecam bardzo, więc teraz tak. Poddaj się, Macioch.
Elvisoo, nie zbliżaj się, powiem ci tak. Ta pogawędka, nie zbliżaj się tutaj! Ta pogawędka troszkę wymknęła się spod kontroli, ponieważ nie taki był mój zamiar, ale przynajmniej dobrze, bo zademonstrowałem ci moją potęgę i moją siłę.
Zbliżyłem się i co? Zauważyłem. Nie tak, jaki był twój zamiar? Potęgę? Czas teraz na moją potęgę! Czas teraz na moją potęgę! No bum!
O ty pacanie, chodź!
Masz teraz, masz teraz!
O, no i co?
Przestań mnie bić! Niszczysz mi tylko zbroję, przestań!
Dobra, okej, to zróbmy tak.
Zobacz, ja się nie biję!
Ty będziesz do mnie strzelał z łuku, a ja nie będę cię atakował.
Czemu?
No bo to jest twoja logika.
Dobra, kangur, idziemy teraz do mnie, do mojego biura.
To jest twoja logika.
Idziemy teraz sobie pogadać, uwaga, uwaga, w misjach pokojowych. Idziemy, czas najwyższy na pierwszą taką właśnie tutaj mowę pokojową, ale idziemy teraz.
Ale ja nie mam o czym z tobą rozmawiać. Ja se buduję fortecę i twierdzę, przejmę to miasto i wtedy ono po prostu tak przejmę.
I właśnie to trzeba wyjaśnić. Chcesz przejąć miasto. Chcesz wykonać zamach stanu, rozumiesz? To wiesz, to jest nielegalne. Nie masz prawa do tego.
Stary, ale ty mnie wrzuciłeś do więzienia, a potem jeszcze wygoniłeś. To co, ty jesteś lepszy?
Ale jako prezydent mogę cię wygonić z miasta, naprawdę, mam takie prawo.
No nie, bo nie byłeś prezydentem i wtedy mnie wrzuciłeś.
Ale jestem nim od 2 dni, więc to mam prawo.
No stary, ty totalnie...
Jestem nim od 2 dni.
Stary, ty po prostu na maksa nielogicznie mówisz i przynajmniej nie oszukuj, że mówisz logicznie.
Ale ja nie oszukuję. Staram się robić dla miasta dobrze, a ty tylko tutaj przychodzisz i je przejmujesz. To jest po prostu jakiś żart, stary. No szanujmy się, okej? Szanujmy się, żeby tak nie było po prostu, bo to jest serio jakiś skandal.
A co ja robię dla miasta źle? Co ja robię dla miasta źle?
No budujesz jakieś tutaj właśnie fortyfikacje z obsydianu nad lodowcem i żądasz walki o miasto, rozumiesz to?
Aha, tak. I czym, co, jaka to jest szkoda? Jaka to jest szkoda? No nie, nie, nie. Walka będzie tylko wtedy, kiedy mi jej uczciwie i sprawiedliwie nie oddasz władzy. Ale jeżeli będziesz chciał się kłócić, okej, to wtedy będziemy się kłócić.
Na górę. I kłótnia będzie, bo po prostu jesteś właśnie teraz nielegalnie i nie masz tutaj w ogóle żadnych praw, tyle ci powiem, stary. Nie masz tu właśnie żadnych praw, czekaj, teraz idziemy niżej.
Elvisoo, ty też nie masz praw człowieka, bo nie jesteś człowiekiem, jesteś tylko kupą.
Idziemy niżej w ogóle. A kim ty jesteś niby? Jesteś kangurem! Kangury nie mają prawa, żeby kandydować w wyborach prezydenckich, naprawdę, to ci powiem. Kangury!
Stary, ale to jest ja po prostu dla mnie no, niemożliwe, stary. Ty naprawdę cały czas o tego skina, cały czas o tego skina.
Bez obsa w moim biurowcu. No stary! Dobrze, więc teraz tak, stary. Tu masz dowód, że jestem prezydentem.
Czekaj. Jest prezydentem. Stary, tutaj w tym miejscu masz właśnie dowód, że jestem oficjalnie tego miasta prezydentem. W ogóle zejdź z mojego krzesła teraz, stary. Tutaj jest twoje miejsce obok. Zejdź, zejdź. Nie bij mnie w moim Nie. I siadaj teraz w tym momencie.
No zostaw mnie, ja chcę usiąść tutaj, ja będę siedział tutaj.
Ale to jest moje krzesło.
Ja jestem nie, to od dzisiaj jest moje. Ja jestem bezkompromisowy, nie będę się słuchał takiego leszcza jak ty.
Wiesz co? Nie kłóćmy się, po prostu teraz sobie tutaj usiądę właśnie, zobacz. Tu jest dowód, że jestem tego miasta prezydentem.
O, widzisz, Elvisoo już został zdominowany.
Tu jest dowód, że jestem tego miasta prezydentem, zobacz.
Idzie gładko, idzie naprawdę gładko.
Masz tutaj właśnie wszystko tutaj podpisane i dowód tutaj masz.
No tak, stary, jakby tutaj, to się zgadza, stary, że rzeczywiście jest dokument pełnoprawny.
Kawa na ławę. No widzisz? No widzisz, właśnie miałem rację, więc powiem ci tak.
I muszę ci przyznać, że akurat jest zgodny z prawdą, mordo.
Wyjdź z miasta. Pokaż. Co? I to jest naruszenie dokumentów państwowych, stary, nie.
Oj, tam Elvisoo, a co?
Nie.
Ty nie robiłeś takich rzeczy setki razy, nie udawaj teraz świętuszka.
Po pierwsze, zejdź z mojego krzesła, zejdź z mojego krzesła, dziękuję. Zejdź z niego, zejdź z niego, nie niszcz, nie niszcz moich... Nie, a więc powiem ci tak, niszczenie czyjegoś mienia, włamanie się, przejęcie
A co, a jest popsute? Jest popsute? O, widzisz, już naciągasz fakty.
przejęcie czyjegoś terytorium grozi grzywnie od 5000 złota.
Ale stary, czyjego terytorium Abry i Bobo nie ma tutaj od wielu miesięcy.
Miasta! Terytorium miasta, które należy oczywiście do naszego ratuszu, więc tak, powiem ci, że grozi ci za to 5 lat więzienia.
Stary, co ty wygadujesz? Ratusz, nic nie należy do ratuszu. Wszystko należy do mnie.
Dobra. A więc powiem ci teraz tak. Nie. Przegiąłeś, nie! Przegiąłeś, koniec tego człowieku, koniec tego, wyjaśnię zaraz, nie, błagam cię. Nie bijmy się, bo zaraz zginiesz i tyle ci.
No to właśnie, to się nie bijmy.
To mnie nie bij, no przestań moje krzesło niszczyć, stój! Stój, chciałem sobie po prostu gadać jak człowiek, ale z tego co widzę, nie będzie rozmowy, więc powiem ci teraz tak. Siadaj i czas na moją przemowę.
Nie, bo ja... Co siadaj? Siadać to możesz tak mówić, wiesz do kogo.
Siad! W tym momencie, czas na moją przemowę, stary. Usiądź, błagam cię, serio.
Możesz se gadać, ale na pewno nie będę się ciebie słuchał.
Usiądź. Stary, siadaj.
Nie będziesz mi rozkazywał jak psu.
Spokojnie. Ale to jest czas na moją przemowę, więc błagam cię teraz usiądź i mnie posłuchaj, okej? Bo ja cię teraz słuchałem, więc teraz czas na moją wypowiedź.
A, ja też, rozumiem, chcesz uciec, rozumiem. Nie, no w pełni to jest zrozumiałe, Elvisoo po prostu jest nie do wytrzymania. Dobra, wiesz co, ja to ogarnę.
Zostaw mojego kota, zostaw go, w tym momencie go zostaw.
Co mnie atakujesz?
Siadaj i gadamy, siadaj.
Jestem gościem, tak?
Błagam cię, Maciek, usiądź.
Jestem gościem, a ty mnie atakujesz?
Nie stresujemy się tak spokojnie. Słuchaj, powiem ci tak.
Tak, Elvisoo? Tak traktujesz ludzi? Taki jesteś prezydencki?
Jako prezydent, który jest po prostu kompetentny, oferuję ci,
Ta. Atakuje gości.
aby oficjalnie zaplanować termin wojny o miasto.
<laughs>
Co ty myślisz?
Ta, jeszcze czego, Elvisoo?
Oficjalnie, żeby nie było, będzie wojna, bo ja to już po prostu wiem, ale oferuję ci, żebyś miał czas na przygotowanie.
Nie, Elvisoo.
Co ty myślisz?
Nie, Elvisoo. W nocy o północy, wtedy kiedy się nie spodziewasz, będziesz słodko spał, wtedy cię zaatakuję.
To właśnie będzie na odwrót, więc powiem ci tak, żeby było fair, ustalmy jakiś termin, bo to jest serio jakiś kabaret, tyle ci powiem, to jest jakiś kabarecik, urządzasz sobie tutaj właśnie jakieś tutaj, nie wiadomo co, budujesz jakieś to właśnie bury, nie mam pojęcia.
Powiem ci tak, dobra, ustalmy termin, dzisiaj nawet może być. Jestem już przygotowany do wojny i możemy dzisiaj, ale to, mnie to nie obchodzi.
Nie, ale nie jestem, ja nie jestem. Ale mnie to obchodzi, stary, błagam cię.
Ale ja mogę zaatakować cię już dzisiaj.
To nie atakuj lepiej.
Czyli co? Czyli co? Chyba jakby musisz iść ze mną trochę na kompromis.
A może lepiej nie, co? A może lepiej nie? Co myślisz?
Może lepiej nie, sąsiedzie.
Czyli widać, jaki kompetentny prezydent. Tylko zastraszeniem możesz coś zdziałać.
Tak, racja, a więc co myślisz? Dogadamy się czegoś czy nie? Dogadamy się czy nie?
Myślę, że stary, to ty decyduj, ponieważ to ja mogę dzisiaj ciebie zaatakować i ciebie zniszczyć, ale jeżeli mnie bardzo nie poprosisz, to wtedy się zastanowię.
Decyduj. Ej, wiesz co, może jakoś się tu dogadamy jednak, co? Bo wiesz, ty byłeś prezydentem, teraz ja nim jestem, więc wiesz, jak to jest, nie?
Dobrze, to się dogadamy, że ty możesz wybrać termin, ale ja dostanę większe terytorium.
Jakie terytorium? Co?
No Elvisoo, coś za coś.
Co ty gadasz? A co byś chciał?
No przecież, no mówię, no większe terytorium.
Ale co dokładnie? Górę, sklep, więzienie?
Myślę, że chciałbym teren mojej góry, całą moją górę bym chciał.
Twojej góry, no nie wiem, to jest bardzo ogromny obszar, ale jeśli chodzi o to, bo ja jestem teraz oczywiście do wojny nie gotowy, to by było dla mnie po prostu korzystne, wiesz? Korzystne. I tyle. Więc w sumie, no to jest po prostu dla mnie, no nie aż tak bardzo teraz na rękę, ale czegoś się nie robi, żeby tą wojnę wygrać. Bo wojna będzie, ziomeczki, teraz ja wam mówię oczywiście oficjalnie, wojna będzie, bo tylko spójrzcie na niego, ziomeczki, spójrzcie, jak się zachowuje, naprawdę. To jest jakiś skandal.
Ale ja se stoję po prostu.
<laughs> Wiem, ale po prostu jeśli chodzi o twoje zachowanie, te mury wszystkie, te ataki, to jest po prostu stary nie okej. Więc teraz powiem ci tak, cyk, książkę otwieramy, więc tak, ja prezydent Elvisoo Cox, oficjalnie
Ej, ty nawet ukradłeś moją ksywkę, że Elvisoo Cox, Macioch Cox.
<laughs>
I ty naprawdę mówisz, że jesteś kompetentny.
tak, oficjalnie decyduję, że wojna o Milionowice
Elvisoo, ty jesteś bardziej śmieszny niż kompetentny. Ej, Elvisoo, kot ci ucieka, stary.
wybuchnie. Co?
No ucieka!
Nie, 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 gdzie?
No on ci ucieka naprawdę, no zobacz, tutaj.
Co mu zrobiłeś? Co mu zrobiłeś?
No nic, no sam se tu tutaj jest, no.
Kocia, gdzie jesteś? Stary, jak tam spadnie, to nie żyjesz. Naprawdę, to nie żyjesz.
Ale to co ja ci poradzę, że ty go głodzisz? No zobacz, przecież on nie ma nic w tej misce.
Wybiłeś szybę w moim wyrobcu, wybiłeś szybę. Masz steka, masz steka.
On sam to zrobił.
To co, możemy iść dalej, możemy czy nie?
No pisz to, pisz to.
Dobra, a więc tak, ja prezydent Elvisoo Cox oficjalnie decyduję, że wojna o Milionowice wybuchnie wraz z Maciochem i Elvisoo w terminie... Jakim ci pasuje, co?
W terminie nie krótszym niż...
Jakim ci pasuje?
Nie wiem, stary, ja to mogę już dzisiaj tak jak mówię, ale okej, rzeczywiście, mogę się zawsze lepiej przygotować i jeszcze bardziej ci zmiażdżyć, także nie wiem, stary, ile dajemy.
Krótszym... Wręcz przeciwnie. Wiesz co? Ja oferuję, żeby ta wojna...
Ile? Tydzień, 2 tygodnie? Nie wiem.
Aż tyle?
No nie wiem, a ile ty byś chciał niby?
No ja bym chciał powiedzieć, że jakiś tydzień, wiesz? Jakiś tydzień właśnie, no.
No to może być tydzień w takim razie, czyli nie krótszym niż tydzień.
Dokładnie, więc powiem ci teraz tak. Ja oferuję, aby ten termin właśnie był nie krótszy niż tydzień. Tydzień, okej. Oraz zakładam
Ale może być dłuższy, tak? Może być dłuższy niż tydzień.
dłuższy termin w nawiasie nie Niekoniecznie, okej, nie, wiesz co, nawet tutaj bez tego ci powiem, więc teraz tak, stary.
Co? Elvisoo, ty tam już widzę jakieś swoje jakieś sztuczki zastosowałeś. To jest nieuczciwe po prostu.
Dobrze. Nie, spokojnie, więc teraz tak, tylko sobie teraz tutaj oczywiście jakoś teraz podpiszę, żeby nie było, żeby to było, wiesz, tam wszystko tutaj perfekcyjnie, oficjalnie, więc tak, Elvisoo, Cox, prezydent, mentor, wódz. Wiesz, o co chodzi, nie? Więc teraz, stary, podpisz się, żeby nie było.
Elvisoo, ja ci zdradzę taką zasadę.
Tak.
W momencie, w którym mówisz o sobie, że jesteś cool, to w tym momencie przestajesz być cool.
O nie! Ej, w sumie to racja!
A ty napisałeś Elvisoo Cox, prezydent, mentor, wódz. Elvisoo, naprawdę. Ręce opadają, stary.
Stary, ręce opadają, jak widzę twoje nastawienie do mnie, wiesz, bo naprawdę to jest jakiś żart, że mnie aż tak traktujesz źle, stary.
Ręce opadają.
Wbijam sobie do lodowca, a ty mnie bijesz, naprawdę, do kawałka miasta. A stary, właśnie jeszcze musimy dokument edytować, o górę.
Wbijam sobie do Milionowic, a ty mnie, nie wiem, wyrzucasz z miasta?
Nie no, spokojnie, tam wiesz, dał ci.
Nie wiem, na przykład.
Wiesz, stary, to teraz tą książkę tylko mi oddaj, bo muszę jeszcze o tej górze napisać, żeby nie było, nie? O tej górze właśnie. Żeby nie było, żeby było to właśnie wszystko fair. Ta góra będzie teraz oczywiście częścią twojego terytorium, więc teraz tak, stary, książkę tylko teraz proszę, okej? Ale co? Ej, powiem ci tak, ja rozumiem, żeby mnie nie lubić, nie?
No ja się tylko podpisałem przecież tam.
Ale żeby mnie psem nazywać...
No nie, ale ja... Co?
Nie, nie, nie. Wiesz co, ja będę uczciwy i tak o tobie nie napiszę, więc teraz tak, żeby nie było, no to tylko tu jeszcze taką małą znakę dodamy.
Ale ja nie wiem, co masz na myśli, Elvisoo?
Okej, a więc teraz tak. Oraz odda...
Ja nic tam nie widziałem takiego, tam ja się tylko podpisałem, Macioch.
Nie, nie komentuję tego, to było po prostu bezczelne. Oraz oddaję część miasta, czyli górę Maciochowską. Czekaj, bo się nie zmieści. Maciochową. Teraz tak.
Po prostu górę Maciocha, to się nazywa Góra Maciocha, Elvisoo. To jest zagadka, ale pomogę ci.
Panu Maciochowi Koksowi.
Góra Maciocha, Góra Maciocha.
Okej, dziękuję bardzo.
Szanownemu, szanownemu panu.
Nie. Stary, nazwałeś cię psem i ty się jeszcze domagasz, żebym ci mówił.
A ty co chwilę mnie nazywasz zwierzęciem i coś tam mówisz, że nie mogę być kangurem.
Nie. No chyć, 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 stary, chyć, więc powiem ci tak.
O, widzisz, Elvisoo przyganiał kocioł, wiesz.
Dobra. Nie, ale wiesz, to powiem ci tak, może my się tutaj, wiesz, bo ziomeczki, żeby nie było, może jest teraz taka to właśnie, taka no niezbyt fajna atmosfera, ale żeby nie było, żeby się nie lubimy, stary, nie, to wiesz, przyjaciele, nie?
Jesteś pałęcą i tyle.
Przyjaciele najlepsi jesteśmy, nie?
Nie. Nie, Elvisoo, ty mnie wpakowałeś do więzienia i wydaliłeś z miasta, które zresztą było poniekąd, oczywiście poniekąd, ale moje!
Przyjaciele! Ale też czysty nie jesteś, nie, żeby nie było, stary, wiesz. Tutaj wina leży po dwóch stronach, żeby nie było, nie, stary, i to jest pewne.
A co zrobiłem?
Ty, no powiem ci, że już wiem, pamiętam, jak teraz, to było już właśnie parę dni temu.
Wygrałem demokratyczne wybory, wszystko było okej.
Sfałszowałeś wybory prezydenckie, dodałeś dwa głosy swoje, bo to sprawdziłem oczywiście, bo była ankieta, kto na ciebie głosował i było, że po prostu to była jedna osoba, a były na ciebie aż dwa głosy.
A ty mogłeś też sfałszować wyniki tej ankiety.
Słucham?
No oczywiście, że mogłeś, Elvisoo.
Ale ona była udokumentowana. Papierosem u mnie w skrzynce.
No to proszę mi ją pokazać w takim razie, no.
Nie, wiesz co, może...
Widzisz, Elvisoo, nie pokażesz jej, wiesz dlaczego? Ja wiem dlaczego. Bo ona się nigdy nawet nie odbyła.
No w sumie to jest możliwe, ale powiem ci teraz tak, stary. No okej, udało nam się właśnie ustalić termin wojny.
Elvisoo, jesteś po prostu bezwzględny i milionowice pod twoją dłonią one upadną, dlatego ja będę ich bronił.
Stary, powiem ci tak, nie sądziłem, że kiedykolwiek będzie wojna z tobą, z moim właściwie tutaj best friends forever. Stary, więc wiesz, to jest...
Ja też nie sądziłem, ale okazało się, że ważniejsza jest dla ciebie władza niż dobro miasta.
Ale nie chodzi o władzę, chodzi właśnie o to, aby każdy mieszkaniec był wolny od twojej szaleńczej władzy.
Co?
Jesteś szaleńcem, przejąłeś władzę jakimś dziwnym sposobem i starasz się ją utrzymać.
No to dlatego... Co? Co? Jakim sposobem? Jakim wyborami przejąłem władzę?
Które sfałszowałeś!
No nieprawda, Elvisoo.
I to było oczywiste i każdy o tym wie, że one były sfałszowane, przecież są nawet te dowody, żeby nie było, są na to dowody, więc to nie jest tak, że ja sobie to po prostu wymyślam, ziomeczki, o tym właściwie każdy wie.
Właśnie to sobie wymyślasz. Jakie są dowody na to?
A wiesz, powiem ci teraz tak, stary, tylko teraz tu usiądź, stary, usiądź, stary, usiądź, a wiesz, stary, to jest gorsze?
Elvisoo, proszę mi przedstawić dowody.
Że mnóstwo osób nie subuje tego kanału, ziomeczki, więc subujcie kanał, bo są oczywiście codzienne live'iki, więc to oczywiście bardzo polecam, więc teraz, stary, tak.
Twój widok.
Powiem ci, że nam się to właśnie jakoś udało dogadać, ale brakuje tu właśnie jeszcze jednej bardzo ważnej kwestii.
Czego ty chcesz jeszcze?
Natomiast, co z Agentixem? Co jest z Agentixem, Abrą i Bobo? Stary, nic nie wiemy właściwie, nic stary nie wiemy.
Powiem ci tak, jeżeli chodzi o Agentixa, to mój wywiad, no póki co naprawdę szczątkowe informacje mi dostarcza, naprawdę jakby moja wiedza o Agentixie się zatrzymała na tych wyspach Herobrine'a.
Tak? Rozumiem, tak rozumiem, oczywiście, tak on był właśnie porwany jakoś, no, był w tej właśnie barierze.
Nie wiem, czy coś tam się działo. Tak.
Stary straszny, naprawdę, nie mam pojęcia.
Ja zakładam, że on może tam dalej być i ja bym już go 100 razy uratował, tylko że my nie wiemy, jak tam dotrzeć. Bo to jest mega, szalenie daleko.
Ale czekaj. Tak, stary, powiedzieć tak, jeśli chodzi o to właśnie, to jest między tymi właśnie wyspami i tym miastem różnica około właśnie nawet powiedzieć, że ponad milion kratek, nie? Stary, rozumiesz to?
Tak. Znaczy ja nie pamiętam, powiem ci szczerze, gdzie to jest, jakie koordynaty mają te wyspy, ale myślę, że to akurat dałoby się odnaleźć.
Milion kratek? Tak.
Mimo wszystko, ja pamiętam całą drogę, jaką przeszliśmy w Netherze, więc to naprawdę było za daleko, żeby to przejść.
Tak. Serio, on jest Maciek, powiem ci teraz tak. Może i będzie wojna, bo ziomeczki nie ukrywajmy, ona będzie po prostu, ona będzie, bo to jest po prostu teraz pilne.
Nie, nie będzie, ponieważ zademonstruję ci jeszcze większą siłę niż dysponuję nią teraz i się wtedy poddasz, bo po prostu zrozumiesz.
Żałosne, ale ziomeczki, pamiętajmy o jedno, że oczywiście to nie jest jakieś tam, wiecie, żeby się jakoś nie lubimy, ponieważ oczywiście Macia wręcz uwielbiam, tylko spójrzcie na niego. Oczywiście to jest Macioch, nie, żeby nie było, Macioch. Macioch i Elvisoo to są oczywiście najlepsi kumple, ale to wiesz, stary, chodzi oczywiście o dobro miasta, więc no musi być wojna.
Macioch Cox. Ja uważam, Elvisoo, że Macioch jest dobrem miasta.
A po drugie...
A ty uważasz inaczej i to jest nasz konflikt, widzisz?
Nie stary, a właśnie po drugie, chodzi właśnie o dobro Agentixa, który właściwie nie wiadomo gdzie jest, w ogóle o ile się nie mylę, czy Abra i Bobo są jeszcze właśnie na tych wyspach, stary, nie mam pojęcia, ale na pewno Agentix jest porwany, nie mam pojęcia, co ma z tym zrobić, ale powiem ci jedno, za mojej prezydentury Agentix po prostu wróci do miasta, stary, i to ci gwarantuję.
Jakiej prezydentury?
Powołałem komisję śledczą, która ustali, gdzie jest Agentix i jak go to sprowadzić.
Nie ma, nie ma. Nie ma czegoś takiego, Elvisoo, jak twoja prezydentura.
Komisja istnieje.
Nie istnieje twoja prezydentura.
Jak to nie istnieje?
No nie ma czegoś takiego, no.
Ale widziałem już papiery. Pan Kolanka na nie głosował.
No papiery, no ale kolanko to jest zbrodniarz wojenny. On powinien siedzieć w więzieniu.
A ty nawet nie masz dowodów na to, ty masz tylko tam, wiesz, gadasz sobie i gadasz, ty tylko w gębie mocny jesteś, stary, tylko w gębie.
Tak, Elvisoo. Ale ja mam dokładnie takie same dowody jak ty, czyli żadne.
Nie, stary, wiesz co, to ja ci powiem ci tak, podziękuję ci, o, tylko teraz tam jakoś właśnie wyjdziemy, stary, proszę bardzo, tu jest oczywiście winda, tam są właśnie drzwi, ej, ale bez obstaw w moim wieżowcu, skończ to, skończ te swoje chore gierki, Macioch, no jeszcze mi szybę wybił, no ziomeczki, nie wierzę, jeszcze mi szybę wybił, czy on to w ogóle zginął, czy to przeżył, nie, no tam w ogóle żyje, więc spoczko, więc teraz tak, fajnie żyje, więc idą teraz, więc teraz tak, Macioch, widzimy się jutro i pamiętaj o tym, że wojna będzie i ją przegrasz, bo ja to oczywiście wygram, a Agentix wróci do miasta.
Elvisoo, co się widzimy jutro? Ty jedyne co będziesz widział to moje potężne mury. <laughs>
Ale ustalmy, bez murów, bo to jest po prostu nieuczciwe. I pamiętaj, że teraz góra jest twoja, a więc czekaj, stary, wiesz co, jeszcze ustalmy sobie obszar twojej góry.
A co jest nieuczciwe w murach? Pogięło cię. Nie ma w naszym porozumieniu nic o braku murów, to po pierwsze.
Czekaj, więc teraz tak, dopiszmy.
A po drugie, co jest nieuczciwe w murach?
Mury są zakazane.
Nie, Elvisoo, nie, nie, nie.
<laughs> Okej.
To jest po prostu paskudne, co teraz zrobiłeś.
To idziemy, stary, idziemy na spokojnie. <laughs> I to było dobre, więc teraz tak, stary, spokojnie, to bo oczywiście żarcik, że nie mogę zobaczyć. A więc teraz tak, twój mur się kończy właśnie w tym miejscu, a więc ustalmy, że on może sobie właśnie przejść, on sobie może przejść, tylko zobacz, stary, chodź teraz właśnie jakoś za mną, chodź ty do mnie właśnie. I zobacz, ten mur może sobie właśnie iść właśnie jakoś tędy, oczywiście za choinką, bo ona nie jest częścią góry, zobacz, on sobie właśnie jakoś wtedy przejdzie właśnie, zobacz, w tym miejscu.
Ja uważam, że jest częścią góry, ponieważ ja ją budowałem.
Nie. Dobra, więc teraz tak, ustalmy, że ten mur właśnie sobie pójdzie jakoś teraz tędy. Przed choinką właśnie teraz właśnie jakoś tutaj przejdzie.
Tutaj cała góra musi, stary, być.
Tędy, stary, i zobacz. I właśnie w tym miejscu, zobacz, teraz stary, gdzie idę, to jest właśnie twój obszar i ty jego przejmujesz.
Okej, okej. Ja już mam cały plan, mordo, jak ja to zagospodaruję, więc ty się nie martw, bo ja wiem, jak cię pokonać.
Twoja góra, nie bój się. Ale powiem ci, no może i wiesz, ale pewne jest i to, że przegrasz. No bo nie ukrywajmy, kto ma większe doświadczenie, jeśli chodzi o wojnę? Oczywiście, że ja, bo byłem żołnierzem, a ty byłeś tylko ministrem obrony narodowej, więc wiesz. No stary, przegrasz to i tyle.
No tak, ale ja mam specjalistów od tego, wariacie.
Niby kogo? Niby tego tutaj typa?
A, nie interesuj się.
Chrisa?
Czym mniej wiesz, tym lepiej śpisz.
Dobra, pal gumę, widzimy się oczywiście jutro. Żegnam. Żegnam, do widzenia w w tym odcinku będzie też oczywiście witam, więc tak. Wojna będzie oczywiście, no jest to może i przegrać, no cóż. Czego się oczywiście nie robi dla dobra miasta, więc dziękuję wam bardzo, subujcie, tam to jest oczywiście bardzo ważne, no i co? Polecam też wam oczywiście mojego Instagrama, ponieważ macie go w opisie. Siemaneczko, do jutra i na koniec ogromne, serdeczne, potężne yo!